Dzień dobry. Jest ponownie piątek i ponownie witam wszystkich oglądających w moim komentarzu Liberte. Czyżby przyszła kryska na Matyska? Na pewno nie. Minister Ziobro, bo o nim mowa, jest nietykalny w systemie władzy PiS. Ma wystarczająco dużo szabel posłów Solidarnej Polski, aby w przyszłości losy koalicji rządowej i większości rządu w Sejmie zależały od niego. Nawet pan prezes Kaczyński nie może pokazać mu niczym kiedyś Cezar kciuka w dół. To niemożliwe. Mimo to Sąd Okręgowy w Warszawie nakazał prokuraturze wszczęcie śledztwa w sprawie nieprawidłowości przy wydatkowaniu przez ministra sprawiedliwości środków z tak zwanego Funduszu Sprawiedliwości. Być może pamiętacie, Fundusz Sprawiedliwości powołał sam minister Ziobro rzekomo po to, aby finansować wspieranie ofiar przestępstw, a nawet pomagać byłym więźniom w procesie resocjalizacji. Tymczasem, cóż za niespodzianka! Jak wskazują liczne materiały prasowe, a ostatnio nawet raport NIK, na te cele poszedł znikomy procent wydatków. Fundusz de facto stał się pewną pulą pieniędzy, publicznych pieniędzy, pieniędzy państwowych, twoich, moich, każdego z nas obywateli, które jednakże są w pewnym sensie prywatnymi pieniędzmi pana ministra Ziobro. Znaczy, może nie może on ich wydać na siebie, ale może dowolnie decydować, na co je wydać. Więc powiedzmy to jeszcze raz. Pieniądze należą do państwa, do podatników, ale pan minister Ziobro rozdaje je tym, których lubi. Według raportu NIK na cele zadeklarowane przez Fundusz Sprawiedliwości poszło 40% wydanych środków, a 60% poszło na inne cele, a więc zostało wydanych w sposób nieprawidłowy, to 280 milionów złotych. Pieniądze dostały straże pożarne w okręgach wyborczych posłów Solidarnej Polski. Pieniądze dostały organizacje kościelne, ojciec Tadeusz Rydzyk. Pieniądze dostali nawet eksperci od egzorcyzmów, bo wiadomo, szatan jest przecież znanym przestępcą i należy finansowo wspierać jego ofiary, a więc ludzi opętanych. Nawet, muszę się przyznać, sam jestem beneficjentem Funduszu Solidarności, Sprawiedliwości, ponieważ moje dzieci w szkole dostały takie oto śliczne kamizelki odblaskowe, które chronią te dzieci, kiedy idą po ciemku grupą w pobliżu ulic. Nie wiem, co to ma wspólnego z pomaganiem ofiarom przestępstw, ale serdecznie panu ministrowi Ziobrze oczywiście w imieniu moich dzieci za tę kamizelkę dziękuję.
Ale najsłynniejszą inwestycją ministra Ziobry z tego funduszu były jednak rekompensaty dla gmin, które przyjęły uchwały przeciwko osobom LGBT. Gminy te straciły część funduszy europejskich i pan Ziobro postanowił zrekompensować im, z nawiązką nawet, te stracone fundusze właśnie z Funduszu Sprawiedliwości. Czy te gminy są ofiarami przestępstw? Nie wiadomo. Nic na to nie wskazuje, ale pieniądze dostały. Posłowi Lewicy Krzysztofowi Śmiszkowi to się miało prawo nie spodobać i zgłosił całą tą kwestię prokuraturze, czyli tym ludziom, <laughs> których szefem jest minister Ziobro oczywiście. I tu kolejna niespodzianka. Prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa w tej sprawie, uzasadniając, że Śmiszkowi nic do tego, jak się wydaje pieniądze podatników w Polsce. Śmiszkowi nic do tego, tobie nic do tego, mi nic do tego, legalnie czy nie. Minister Sprawiedliwości ma swój Fundusz Sprawiedliwości, to jest jego fundusz i on może decydować dowolnie, jak te pieniądze wyda. Nikogo nie powinno to interesować. Na pewno nie obywateli, ani posłów opozycji. Ale teraz sąd nakazał jednak prokuraturze pochylić się nad sprawą ponownie. Ta oczywiście, tu też nie będzie niespodzianki, sprawę umorzy, wpisując do uzasadnienia dowolne wygibasy, mniej lub bardziej nielogiczne. Prokuratura sprawę tą umorzy, ponieważ w kraju, gdzie nie ma mechanizmów państwa prawa, prokurator generalny jest bogiem wszystkich prokuratorów. Jest bezkarny. Stoi ponad prawem. I właśnie przed tym ostrzegaliśmy, również ja jako liberalny publicysta, od zimy lat 2015-16. To, co się dzieje wokół Funduszu Sprawiedliwości, to tylko jeden z przykładów tego, że stało się. Nie jesteśmy już społeczeństwem ludzi równych. Jesteśmy społeczeństwem kastowym, gdzie ty i ja możemy dużo mniej niż minister Ziobro. Mimo wszystko życzę wszystkim Państwu miłego weekendu.